Cześć! Witamy na kanale NieLokalni. W ostatnim filmiku zabraliśmy Was na szybki spacer po Tatrach na dwa niewysokie szczyty, Nosal i Wielki Kopieniec. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, to zapraszamy Was do obejrzenia. Widoki, jakie z nich się rozpościerają, są naprawdę obłędne. W tym filmie natomiast zapraszamy Was na spacer ścieżką nad Reglami z Kuźnic aż do Doliny Kościeliskiej. Wyruszamy zaraz po świcie. Pomimo końca lipca, o tej godzinie jest jeszcze całkiem rzeźko, ale za to droga, zwykle pełna turystów, jest pusta. Wkraczamy na niebieski szlak w stronę Kalatówek i przechodzimy pod pierwszym odcinkiem kolei linowej na Kasprowy Wierch, gdzie akurat mija nas jadący na górę wagonik. Jeszcze parę kroków i odbijamy w prawo na czarny szlak, na ścieżkę nad Reglami, który rozpoczyna tutaj swój bieg. Początkowo prowadzi przez gęsty las, przez który nieśmiało przebija się poranne słońce. Idąc za kosami, dosyć sprawnie nabieramy wysokości. Dzięki prześwitom w koronach drzew mamy świetny widok na Kasprowy Wierch wraz z prowadzącą tam koleją linową. Wybudowana w rekordowym czasie siedmiu miesięcy i oddana do użytku w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, kolej działa do dnia dzisiejszego, rocznie przewożąc ponad sześćset tysięcy osób. My dzisiaj wybieramy jednak spacer jednym z piękniejszych szlaków w Tatrach. Ścieżka nad Reglami została wytyczona w latach tysiąc dziewięćset do tysiąc dziewięćset jeden przez Towarzystwo Tatrzańskie według pomysłu Mieczysława Kowalewskiego, wykorzystując po części istniejące już perci. Szlak ten wije się przez gęsty las, trawersując zbocza pobliskich szczytów. W niektórych miejscach napotykamy się na sztuczne ułatwienia w postaci drewnianych poręczy, mostków, kładek i schodów. Na tych ostatnich trzeba szczególnie uważać, bo przy dużej wilgotności potrafią być naprawdę śliskie.
Docieramy do Doliny Białego, skąd jest już tylko kawałek do Czerwonej Przełęczy. Tam wybieramy także czarny szlak, ten już na Sarnią Skałę, czyli na nasz pierwszy dzisiejszy przystanek. Przed nami jeszcze do pokonania trochę ponad siedemdziesiąt metrów w pionie. Na małej polance w połowie drogi widać już nasz cel. Warto także odwrócić się na chwilę, bo można już stąd zobaczyć masyw Giewontu w pełnej okazałości. To może być dobra alternatywa dla osób, które niespecjalnie lubią bądź też nie mogą podejść po gołych skałach bez żadnych sztucznych ułatwień. Bo takie podejście właśnie na nas czeka tuż przed szczytem. Na górze urządzamy sobie mały postój, napawając się widokami. Sarnia Skała jest dosyć rozległa i niezalesiona, tak więc spokojnie można się stąd rozglądać praktycznie w każdą stronę. Żeby jednak zobaczyć coś niesamowitego, trzeba popatrzeć bliżej i niżej. Mieliśmy niesamowite szczęście zaobserwować szarotkę alpejską w jej okresie kwitnienia. W Polsce Tatry są jedynym miejscem naturalnego występowania tej rośliny. Trzeba pamiętać, że jest to kwiat pod ścisłą ochroną gatunkową, tak więc jedyne co można z nim zrobić, to selfie i napawać się widokiem tego reliktu epoki lodowcowej.
Odpocząwszy chwilę, ruszamy dalej ścieżką nad Reglami w stronę Doliny Strążyskiej, aby dotrzeć w kolejne interesujące nas miejsce. Podobnie jak wcześniej, szlak trawersujący północne zbocze góry może być miejscami śliski przez ogólnie panującą tu wilgoć. Ta jednak ulatnia się wraz z grzejącymi otoczenie promieniami słońca. Sprawnie docieramy do rozejścia się szlaków i wybieramy ten żółty, mający nas zaprowadzić do wodospadu Siklawica. Ten już, z racji łatwości i dostępności, jest zdecydowanie bardziej zatłoczony. Powoli i bez większego wysiłku pniemy się do góry po śliskich skałach. Po chwili docieramy do samego wodospadu, mierzącego dwadzieścia cztery metry. Jest on częścią Strążyskiego Potoku, wzdłuż którego prowadził niegdyś najkrótszy i przechodzący żlebem Warzecha bardzo stromy szlak na Giewont. Wracamy tą samą drogą, żeby wejść z powrotem na ścieżkę nad Reglami. Tym razem w kierunku malowniczej Doliny Małej Łąki. Szlak prowadzi nas gęstym lasem, powoli pnąc się w górę i kilkukrotnie przecinając Grzybowiecki Potok. Jest to też jedno z podejść na Giewont, prowadzące przez Grzybowiec. My jednak odpuszczamy dzisiaj ten popularny szczyt, wiedząc, że o tej godzinie są już tam dzikie tłumy, i podążamy dalej czarnym szlakiem.
Docieramy do Doliny Małej Łąki, ściągającej tutaj rzesze turystów od dawna. Wspominała o niej już w dziewiętnastym wieku Maria Steczkowska, jedna z pierwszych kobiet turystek w Tatrach. Ciekawostką jest, że Wielka Polana powstała w miejscu jeziora polodowcowego, a pod nią znajdują się najdłuższe i najgłębsze jaskinie Polski, jaskinia Wielka Śnieżna i Śnieżna Studnia. Nie zatrzymujemy się tu na długo, bo jak to w lipcowe popołudnie jest tu pełno ludzi. Kontynuujemy więc podróż czarnym szlakiem, kierując się w stronę Doliny Kościeliskiej. Kilkanaście minut później docieramy do Przysłopu Miętusiego, przełęczy, z której doskonale widać Giewont i Czerwone Wierchy. Zatrzymujemy się na chwilę i chłoniemy widoki. Schodzimy szeroką i leniwie opadającą ścieżką, słysząc w oddali Miętusi Potok. Docieramy do jednej z najbardziej rozpoznawalnych i niestety najbardziej zatłoczonych dolin w polskich Tatrach, Doliny Kościeliskiej. Z Cudakowej Polany, gdzie wkroczyliśmy na teren doliny, dzieli nas niecałe półtorej godziny do schroniska na hali Ornak. Mijamy po drodze kapliczkę zbójnicką, ufundowaną w rzeczywistości przez górników i hutników pracujących w tych okolicach jeszcze w dziewiętnastym wieku. Podróż doliną, wyżłobioną przez Kościeliski Potok, idzie nam bardzo sprawnie. Po drodze podziwiamy wysokie skalne ściany i turnie. Gdy docieramy do schroniska, myślimy już tylko o obiedzie i szarlotce, na które ciężko zapracowaliśmy, przechodząc prawie dwadzieścia kilometrów, aż do tego momentu.
Oczywiście w schronisku był niesamowity tłok, tak więc magią montażu oszczędzę Wam ponad półgodzinnego stania z nami w kolejce. Szybko wsuwamy obiad i deser i ruszamy w drogę powrotną, prosto do Kir. Dziękujemy Wam za towarzystwo w naszej wędrówce i zapraszamy niedługo na kolejne wyprawę. W opisie filmu załączamy link do trasy naszej dzisiejszej wycieczki. Cześć!